Kurwa, trzeba wstawać. Ja pierdolę. Dobra, trzeba otworzyć oczy. Ja pierdolę, ale mnie razi słońce. Kurwa. Mój współlokator, chyba Sasza już wstał. Dobra, pora na mnie. Ale mielona recenzja tego, co tu się dzieje. <coughs> Ponoć urządzeń grzewczych nie można mieć w pokojach. Natomiast ja mam wyjebane. Bo zimno, pizga i w ogóle. Nie ma to jak 5-litrowa woda, w razie czego, jak się zrobi jakąś grubą imprezę, trzeba sobie popić, poprawić. Ręcznik mojego współlokatora, kontakt, upierdolona ściana, leguminos magii, bardzo dobrze. Okno, widać, że najwyższej klasy PCV. Gwóźdź. Jakieś w ogóle kurwa syfy. Tutaj jakiś podpis, Michał, jakiś numer, proszę na niego nie dzwonić, bo będzie na mnie. O, patrzcie, kto tu kurwa jest. Hej, śmieciu, pokaż mordę. Ty kurwo. No pokaż ryj. Nie, nie pokażę, widzicie? Jaki to jest kurwa cwel, jakim on jest śmieciem. O, moja bluza się ma. O, moja zapaska, jako kelner. O, długopis. Działa. O mój Boże, ręcznik. O, piwo. O, więcej piw, ale już wypitych. Mój Boże, jego tablet. Moja ładowarka. Mój lapek. Jego plecak. Jego książka. Szkoda, że nie za bardzo umiem w cyrylicy. Tutaj coś też jest w cyrylicy napisane. Ja jestem zbyt wielkim gównem. I tutaj jest jakiś święty. Nie wiem, kto to jest. Ma brodę. No to chyba musiał być spoko. O, zapalniczka z Lewiatana. To nie moja. To nie moje. To są rzeczy moje, to jest jego. Tu są jego rzeczy, to są moje. Najlepsze ubranie robocze to moro, jak dobrze pamiętam. Kurwa, trzeba zmienić te skarpeciaki. Tutaj widzę zajebisty śmietnik, w którym są jakieś produkty marki Ukraine i papieroski Chesterfieldy, jak można byłoby się z tego spodziewać. Tutaj widzę, że współlokator zostawił mi do jedzenia jakąś dobrą tortillę. I jesteśmy naprawdę po prostu zajebistymi kumplami. Jak coś się dzieje, no to ja umieram z głodu, on mówi jedz, kurwa, jedz, jedz. Tutaj nie ma zasięgu, więc jest badziewnie, jestem w kolejnym pokoju. Ominęła was mielona recenzja z jednego pokoju, bo w nim w sumie byłem na krótko, ale tam się zjawił 13 i później nas przeprowadzili i w ogóle było w chuj mielenie, a teraz straciliście jedną recenzję, a macie dwie. Zrobiliśmy cię graczu chuja, nie będzie więcej gry. Haha, dobry żart w ogóle.
Świat zewnętrzny nie wygląda tak przychylnie. Może szampana? Dobra. Idę się zabić żelazkiem. Albo lepiej, maglownicą.